Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Witam kolejnego dnia i zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. A dzisiaj z Spidey robimy sałatki do sklepów i większość czasu po prostu spędzimy w domu. A sałatka w trakcie produkcji. Oczywiście to jest na razie tylko jedna partia. Będzie potem druga. Słuchajcie, a ja już na mieście. Jak widać wieczór, wszystko oświetlone. Towar porozwoziłem po sklepach. Dzień niestety cały dzień w domu. To znaczy cały dzień w domu. Niestety taki dzień. Robiliśmy produkty. Szybkie wyjście teraz na miasto. No i powrót do domu. Trochę zmęczeni, Spidey. Więc generalnie dzisiejszy dzień, już wieczór, spędzimy na odpoczynku w domu. A obok Pub Street.
Słuchajcie, no niewiele się dziś działo. U mnie dzień również był monotonny i jak zazwyczaj, chociaż dzisiaj z naciskiem monotonny. Także ja, jak powiedziałem, do domu. Może coś z domu jeszcze dogram. Chociaż nie wiem, jak mi ten dzisiaj odcinek wyjdzie całkiem, bo, bo tak to wygląda. Na Pub Street też niewiele turystów. Myślę, że już ten wysoki sezon w turystyce tutaj się pomału kończy. No i, no i będzie coraz ciszej, bardziej spokojniej. No i zapewne równolegle wiele biznesów podupadnie. No i na ulicy wyraźnie też widać, że tłumów nie ma, przechodniów mało, niewiele się dzieje.
A ja już dotarłem do domu. Składając ten dzisiejszy odcinek, <laughs> widzę, że niewiele materiału udało mi się zebrać, a już na pewno nie jest ten materiał ciekawy zbytnio. Jest powtarzający się z poprzednich odcinków, to co robię codziennego dnia, więc no tak to niestety znowu wrzucę i pójdzie w eter, w YouTube. No ale podkreślałem to wielokrotnie, że no są dni, że, że po prostu no niewiele się dzieje i niewiele można pokazać. Te odcinki po prostu są monotonne. No i może niezbyt ciekawe. Jak czas pozwoli, przeglądam tutaj lokalnych naszych youtuberów, również i ze swojej ekipy palmowej. Jak te filmy wyglądają, jaka tam oglądalność przeważnie mi chodzi, jaką oglądalność. No i tak zauważyłem też, że no, <laughs> z tej całej ekipy, właściwie ze wszystkich tutaj youtuberów, chyba w całej Kambodży, mówię o polskich youtuberach, no, najmniejszą oglądalność. Od razu zaznaczam tutaj, że to nie jest znowu skarżenie się, tylko po prostu takie spostrzeżenie moje. I tak myślę, że, że no ja wiem, ja też wiem dokładnie, jakie te moje odcinki wyglądają. Myślę, że po prostu z czystej ciekawości postaram się wrzucać odcinki codziennie.
Tak jak mówię, postaram się wrzucać codziennie te odcinki. Może będą jakieś wymęczone, może nie, ale interesuje mnie najbardziej, jak to wygląda pod kątem rozliczenia z Google, czyli tu chodzi o YouTube, o YouTube. Po prostu zwykła ciekawość, jakie to rozliczenie będzie na koniec miesiąca. Będzie to, podejrzewam, z dniem, przepraszam, dwudziesty piąty chyba, dwudziesty piąty luty. Także yy, poczekam i będę wrzucał te odcinki, a później, a później po prostu przemyślę, jak ten kanał dalej prowadzić. Yy, na razie to jest ciekawość yy, i przygoda, to, to tak traktuję, a później myślę, że, że no, nastąpi jakieś tam przemyślenie i, i nowe plany odnośnie, odnośnie mojego kanału. Być może będę po prostu wrzucał no, rzadziej te odcinki, tak myślę. I, i albo, no bo stworzyłem, wydaje mi się, że stworzyłem taką, taką telenowelę o sobie. Ja też mi się wydaje, że do końca, no, no kogo to może interesować? Jakiegoś Polaka w Kambodży <laughs> historia. Jest to zgoła zupełnie inny, moje treści są zupełnie zgoła inne od, od lokalnych, te lokalnych youtuberów, Włóczykije, Filip w Azji, Adam i tak dalej. Na pewno mają, ta treść jest, jest ciekawsza w ich kanałach. No i poza tym jakieś tam spore, spore doświadczenie czasowe też tu wchodzi w grę na pewno. No tak jak ja powiedziałem już dzisiaj, mimo wszystko wrzucę ten odcinek, znowu trochę będzie taki przegadany, ale po prostu wrzucę o jakichś tam moich przemyśleniach i ewentualnie dalszych planach co do kanału. Dodam jeszcze jako taką ciekawostkę, że od tych dosłownie paru dni obserwuję, obserwuję jak tam YouTube, w tej aplikacji Studio YouTube, jak to następuje, te statystyki przeglądając, jak następuje rozliczenia i widzę, że od tych czterech bodajże dni, czy pięciu dokładnie, jest, przychodzi mi jakieś dwa dolary za, za filmik, czyli dochodzi, bo to jakoś jest dzień, dzień się czeka na, na, na podsumowanie tak wyników. Ta w, w, w ciągu dwudziestu czterech godzin, gdzie ta oglądalność jest największa odcinka, także tak to YouTube jakoś tam YouTube rozlicza i wychodzi mi około dwóch dolarów za odcinek. Z tym, że tutaj jest tak, należy też dodać, że oglądalność jest mała. Oglądalność jest mała, ale nie chodzi o samą oglądalność, tylko chodzi o reklamy. YouTube płaci tylko za reklamy i I wiadomo, że no większość, zdecydowana, duża większość widzów na pewno nie ogląda reklam do końca, bo ja sam też nie oglądam tych reklam i sobie zdaję sprawę, że nawet jakby ta oglądalność była rzędu dziesięciu tysięcy, to myślę, że to gdzieś tak by wychodziło około dwudziestu dolarów za, może więcej, może trzydzieści dolarów za odcinek. Nie wliczam tutaj żadnych donate'ów i, i oczywiście tam jakichś dodatkowych sprzedaży produktów, czy tam kampanię kanału, tylko po prostu czyste wyświetlenia. Tak jak powiedziałem, tylko za reklamy YouTube płaci, więc, więc tak to wychodzi na dzień dzisiejszy u mnie z początkowych, mówię, z początkowych obserwacji, tak. To wychodzi jakieś tam dwa, może niecałe trzy dolary za odcinek. No i tak jak powiedziałem, no, poczekam z ciekawości czystej, jak to ten miesiąc, yy, jak to ten miesiąc wyjdzie, jak ten YouTube podliczy to wszystko i wtedy będę podejmował jakieś dalsze plany co do kanału, ale na pewno, na pewno utrzymywanie tego status quo, co w tej chwili jest, myślę, że, że yy, nie, że nie ma sensu, ale, ale po prostu jest to zwyczajnie nudne yy, tworzyć taką telenowelę i z czasem na pewno tych widzów na pewno jeszcze więcej bym stracił, ta oglądalność by na pewno jeszcze więcej by spadła. No i dodam też na koniec, że ja z Paidi, no takie życie u nas jest takie, a nie inne. Jesteśmy zajęci obowiązkami, żeby przetrwać trzeba coś robić, to znaczy pracować. W tym przypadku, w naszym przypadku jest to handel, więc po prostu te dni nasze takie wyglądają, że albo w domu robimy produkty, albo gdzieś krótko na mieście, yy, krótko na mieście załatwiamy jakieś sprawy i tyle mogę pokazać, nic więcej. Specjalnie nawet nie mogę też wyjechać, od czasu do czasu były takie filmiki również gdzieś na jeden dzień. Niedziela, może, może tutaj też pomoże taka odskocznia. W niedzielę będą te turnieje yy, w palmowej ekipie. Myślę, że to chyba będzie dalej Adam prowadził. A ja już będę kończył w tym ujęciu. Słuchajcie, pozdrawiam Was wszystkich. Życzę Wam spokojnego wieczoru, spokojnego wtorku. Dziękuję za wszystkie komentarze. Dziękuję za łapki w górę. Udostępniajcie. Trzymajcie się, hej.